Witajcie, towarzysze, z tej strony Laska Gaming, czyli wasz młodszy urzędnik na przejściu granicznym w Gestin, a to jest Paper Please w waszej ulubionej serii w internetach, czyli Zagubiony w internetach, a dzisiaj powracamy na nasze stanowisko, żeby rewidować, sprawdzać i aresztować zdrajców ojczyzny i terrorystów, którzy chcą się dostać do naszej pięknej ojczyzny. Zaczynamy kolejny dzień naszej pracy. Dziękuję za wszystkie porady. Włączyłem sobie prostą rozgrywkę i będę grałem przez chwileczkę poza nagrywaniem, więc jestem teraz sprawniejszy. Byłem na kilku kursach, więc teraz wszystko ku chwale naszej pięknej ojczyzny. Wizy wyjazdowej. Weryfikujcie informacje. Kwit wjazdu. Ok, czyli nasi petencji muszą być ważny kwit wjazdu. Ok. Jaki? Widać, że terrorysta. Jaka jest kwit? Kwit. Sprawdzimy datę tego kwitu. Dane zgodne. Okej. Czyli masz kwit, cwaniaczku. Zgadza się, mężczyzna Eriko. Dobra, teraz tylko sobie sprawdzimy w naszej książeczce, czy się zgadzają wszystkie te. To będzie impor. Czy pan jest z tego impora? Czy jest pan jako mężczyzna? Oczywiście, proszę pana. Masz pan wszystkie zgodne dane, więc może pan przejechać przez naszą piękną granicę do naszej ojczyzny. Sprawujcie się i żadnych mnie tu nie robić problemów, bo ja mam za dużo już problemów na głowie. Moja rodzina głoduje. Co to za homoseksualista? A gdzie masz pan wizę wjazdową? Gdzie masz pan wizę wjazdową, proszę państwa? No nie masz wizy wjazdowej. Jak to... Aha, dobrze. To trzeba zrobić tak. Podstawowe zasady. Muszą mieć kwit wjazdu. Gdzie jest kwit wjazdu? Proszę pana różowego. Co pan różowy? O, kwit wjazdu. Się znalazł się. Proszę pana. To tak nie można, proszę pana. Pan marnujesz mój czas. Okej, to muszę schować i zobaczymy. Mężczyzna 84, Zjednoczona Federacja. Zobaczymy sobie pieczęci. Mapę regionu Zjednoczona Federacja. Pieczęć się zgadza, czy miasto się zgadza, Gepid, Rapid, Great Rapid zgadza się, proszę państwa. Zgadza się, może pan wjechać do mojej ojczyzny. Tylko umiesz się sprawować dobrze, bo jak ja usłyszę, że pan w tym różowym, pan robisz rzeczy nieobyczajne, to ja pana zlapię i zaaresztuję. I do gulagu. Ale pani brzydka, nie wyjeżdża pani od razu. Sierwosik. Proszę mnie tutaj niemoralnych propozycji nie składać. Dobrze, kobieta w 84 i wygasa wiza.
Dane zgodne, kobieta, zdjęcie szpetne jak morda, impor. Sprawdzimy sobie, co tam w tym imporze. Jakie to macie impor. Dobrze, zgadza się pieczęć. Dobrze, zgadza się. Przyznaję. Jezu, jeszcze nikomu nie przyznałem wizy. Co się dzieje? Wszyscy tacy prawowici i w ogóle. Aha, jeszcze pani kwit wjazdu. Proszę bardzo. Weź to też głównie ze sobą. Dobra. Następny. Widzicie, wszystko dobrze. Poćwiczyłem. Teraz umiem grać. Co to za kosmieta? Panie, wygląd się troszkę zmienił. Na taki bardziej taki... Dane zgodne? Что? Jak to tak? Jak to dane zgodne? Proszę kapucyna ściągnąć z łba. No, 25 to będzie dobre. Dane zgodne. Dobrze, sprawdzimy. To będzie impor. Akurat mam wyciągnięte, proszę pani. Więc pani mnie tu nie oszuka. Impor, Hajtan. Hajtan, kobieta. Wszystko się zgadza. Co za ludzie, co za ludzie. Żeby nie można było kogoś wypierdzielić na zbity ryj w ciągu dnia, no to to jest już, proszę państwa, to jest, proszę państwa, to już nienormalne jakieś. Jakieś nienormalne. Proszę mi tu przyjść, żebym mógł panu wlepić na mordę, że pan nie wchodził. Pisali w gazetach, na szczęście, że macie szczęście, zachowaliście pracę. Proszę mi się tu nie przymigdalać. No to pana zweryfikuję. Tak pana zweryfikuję, że pan nie będzie mógł usiąść przez 3 dni. Dobrze. 83. Shigelton, mężczyzna. Pan jest ze Zjednoczonej Federacji. To zobaczymy, proszę pana, czy pan mnie tu nie chce oszukać. Zjednoczona Federacja. Oj! Zjednoczona Federacja. Shingleton. Shingleton. Proszę państwa, kolejny prawowity obywatel, chociaż wygląda jak Gagarin. Ale proszę, wjeżdża pan. Wjeżdża pan. Proszę się dobrze sprawować ku chwale ojczyzny. Zobaczmy, kogo my tu mamy. Kogo my tu mamy? Coś mi się tu już nie podoba. Oj, proszę pani. Proszę pani. Proszę pani. Z takim czymś. Z takim czymś, proszę pani. To pani nie może. To jak pani by chciała mnie oszukać? Oszukać mnie, żeby moja rodzina głodowała? To pani chciała zrobić? Ja nie wiem, co jest z tymi ludźmi. Ja nie wiem, co jest z tymi ludźmi. Oni chcą mnie z roboty normalnie wykopać. Dobrze, sprawdzimy kwita. Kwita jest dobry, ale sprawdzimy, żeby wszystko było ok. Mężczyzna, 82, 11, 21. Oj, proszę pana, pan paszport. Pański paszport to już chyba nie jest pierwszej świeżości.
Proszę, przepuśćcie mnie. Nopy. Nie ma. Dla takich nie ma w ogóle. Co pan w ogóle? Dla takich w ogóle nie ma miejsca w naszej ojczyźnie. Panie, paszport nieważny. No panie, przychodzisz pan na granicę i paszport nieważny. O, pan no co? Dokumenty proszę. W porządku. No to niech żyje. Panie, pan mnie tu nie mydli oczu. Dokumenty proszę. Wszystkie dokumenty muszą mieć paszport petencji. Gdzie pana paszport, panie Zenek? Gdzie pana paszport? Nie. Oj, panie, paszport, panie, musisz mieć. I pan mnie kolejkę zajmujesz. I pieniądze mi pan zabierasz, panie Menel. Co to ma być? To już widać terrorysta, hipster jakiś. Mężczyzna, 84, kwit jest zgodny. Dobra. Proszę pana, a nie wiem, czy mogę pana przepuścić, czy nie mogę pana przepuścić. Muszę jeszcze sprawdzić, chociaż nie dostanę za pana pieniędzy. Pan jest z Antykera Kapapa. Pieczęć się zgadza. Outer, Grosseu. A przepuszczę pana, dobry mam dzień dzisiaj. To pana przepuszczę. Dobry mam dzień, proszę bardzo. Ach, jak dobrze być urzędnikiem państwowym. Zimno, choroba i głód? Wygląda na wasze, że syn potrzebuje leków. No to proszę, leki dla syna. Jedzenie. Jeszcze 20 zostało. Dodatek ułatwieniowy. Wiecie, bez dodatku bym sobie poradził. Ale lepiej mieć ten dodatek. Dobra, następny dzień. Naszej pięknej ojczyźnie Arstoczki. Czarny rynek kwitnie. Rząd prowadzi przyczynę w pobieżnej kontroli. Pobieżnej kontroli granicznej? Czy to do mnie? Oszczerczy z prasy. To są oszczerstwa. Oszczercy z prasy. Pamiętajcie, prasa klamie. Jakie pobieżne? Inspektorze, wprowadzono surowce wymagania dotyczące tożsamości podróżnych. Obywatele Arstoczki muszą mieć dowód osobisty. Cudzoziemcy mogą uzyskać zgodę, ważną zgodę na wjazd. Okej. Ważna zgoda na wjazd. To proszę, bo muszę zarobić dla leki, dla syna, bo on jest chory. Na wory. O, jakiś kurde menel. Cel waszej podróży odwiedziny, 2 miesiące. Dobra, sprawdzimy, czy to ważne. Dane zgodne. Dane zgodne, okej. Mężczyzna. O, jeszcze ten numer. Sprawdzimy sobie, czy jest zgodny, czy niezgodny. Dane zgodne. Dane zgodne. Proszę pana. Jest pan na dobrej drodze. Proszę pana, jest pan na dobrej drodze. Tylko jeszcze sprawdzimy pana pieczęci. Obstrien.
Taki orzelek, skale rotas mangelus. Mengeles. O, pana przepuszczę, bo pan ma takie poczciwe słowiańskie rysy twarzy. Proszę bardzo. I tutaj pana wiza. Sprawujcie się dobrze. Żebym kwita za pana nie dostał, bo syn nie dostanie na żadny skorbin. A pan to mnie się wydajesz taki jakiś kurde żigolo. Przeprowadzam się tu, imigracja na zawsze. Ważne do... Dane zgodne. Jakob Tolmin, Tolman. O, proszę pana, gruby w różowym. Co to ma być? Odciski palców poproszę. Co to ma być? Co to ma być, proszę pana? Okej, pan dajesz odciski palców i sprawdzimy, czy pan mnie tutaj nie chcesz oszukać. Czy to jest tak? Dane zgodne, proszę pana. No. Masz pan szczęście. Masz pan szczęście. A masz pan takie szczęście. Dobra. Ale jeszcze to nie znaczy, że pan przejeżdżasz. 83, dane zgodne, Jakob Impor w Tucmegi, czy jakoś tak. Kurce, gdzie ja to... A, tyle papierów na tym biurku, małe biurko, ale nie narzekam, to jest dobra praca, dobrze płatną. Tucmego, dobrze, wjeżdża pan. Ja panu wierzę. Jestem dzisiaj łagodniejszy, już nie taki jak kiedyś. Kiedyś młody, porywczy, panie, wypierdzielałem kobiety z dziećmi, dziećmi z kobietami, kobiety z Czemu? Brak zgodności nazwisko. Ale przecież miał testy. Miał testy. Może kilka dni. Ale miał testy. Kwit wjazdu. Proszę panią. Co pani mi z tym kwitem tutaj? Wszyscy muszą mieć zgodę na wjazd. Gdzie jest zgoda? Nie. Bierz pani ten kwit i wie pani, co może sobie pani z tym kwitem zrobić. Na mordę pani dam odmowę, proszę. Odmowa za szpietną mordę. Tak naprawdę to nie ma pani w ogóle. W ogóle. Jaka bzdura? Ciężkie pieniądze. Wiesz, co jest ciężkie pieniądze? Ty nie wiesz, co są ciężkie pieniądze. Za ciężkie pieniądze to ja tu nie pracuję. Cel waszej podróży. Przejazd tranzytem. 2 dni. Czy... O, proszę panią. Proszę panią. Nie można. Mam za dużo na głowie. Ja też mam dużo na głowie. Na przykład pani będzie miała na głowie odmowę jeszcze. Proszę. Nie ma tranzytów. Co to? Co pani w ogóle próbuje tutaj przemycić? Narkotyki? Marihuanę do szczykiwania? Ja nie pozwolę. Czy to... Kobieta. To jest kobieta? Emma.
6 miesięcy. O, proszę panią, proszę panią. Kolejna. Kolejna zapominalska. Proszę mi przepuścić, mój syn czeka. Mój syn też czeka na leki, na rutinoskorbin, bo jest chory bardzo przewlekle. I co, mój syn też czeka na pieniążki, więc proszę mnie tu paszą won z granicy. Ja nie mogę przepuszczać tutaj. Tu przepuszczę jednego, później muszę przepuścić drugiego, panie. Co pan ma jakąś lysą glacę? Tranzyt przez terytorium, długość pobytu 14 dni. Okej. O, dobra, to pan ma, okej. Wincenty Meinel, ale będę pana nazywać Meinel. Tu jest zgodne wszystko. Tu jest wszystko zgodne. Mężczyzna jest zgodny. Tranzyt 14 dni. Dobrze, jeszcze tylko pana sprawdzimy. Mapa regionów, import to był tak. To jest dobrze. NKO, NKO. Okej, to pana mogę przepuścić. Pan jest uczciwy. Widać po włosach, że pan uczciwy jest. A co to jest? Aha, dobra, to możemy odłożyć. To tutaj. Proszę, sprawujcie się dobrze. Następny. Już coś tutaj pomocy widzę, że pan coś knuje. Odwiedziny. Jeden miesiąc. Kto odwiedza kogo z jeden miesiąc? Przyznaj się pan, terrorysta bez pan jest. Ale tu dane zgodne. Co to ma być? Personalia się nie zgadzają. Mam dwa różne imiona. Markuj. W ogóle nie zgadza się nazwisko i imię. Odmowa. Odmowa. Nie zgadza się nazwisko i imię. Już jednego takiego przepuściłem, cwaniacka. I co? I mnie potrącili z pensji. Znaczy nie potrącili, dostałem karę. No. O, pan Zenek znowu. Cześć i czołem. Teraz mam paszport. <laughs> Piękny paszport, panie Zenku. Piękny, naprawdę. Ale brak powiązań. Wykryto niezgodność, dokładnie. Co to jest za paszport jakimś piórem napisany czy innym? Guzik, prawda? Wiza wstępnie zatwierdzona. Tu idzie pieczątka, więc jeżeli tu idzie pieczątka, to idzie tutaj odmowa. Nie ma takiego kraju jak Horbastan. Ja rozumiem. Wrócę z lepszym. Może z legalnym tym razem. Okej, jeszcze obsłużymy jakiegoś jednego. O, ładna fryzura. Ale o, jest pan ma dowód. Zobaczymy, czy pan jest taki wysoki. Dane zgodne. Olejdak jeden. Dane zgodne. 91 kg, dane zgodne. Mężczyzna, paradzina. Z paradziny to ja pan wierzę. Dobrze, przejeżdża pan. Jak dla mnie pan przejeżdżasz. Kiedy pan chcesz. Chyba że dostanie karę za pana. To wtedy nie... No.
Dystrykt? Przecież Paradzina. Przecież tam dają. Ostatnie ostrzeżenie. A, dobra, za pana już nie dostanę. Widzicie, jak tu się człowiek spieszy. Tu się Lenin cieszy. Muszę wyjść z tego trybu. No, a teraz mogę już powolutku. Kietow Igor. To się zgadza. To się zgadza. To się zgadza. Czy zgadza się fotki? To się zgadza. Antegria. Jeszcze pana sprawdzę tutaj powolutku, już za pana nie dostanę pieniążków. Antegria, zgadza się. Outer Growth, zgadza się. Wszystko się zgadza. Przyznano. Proszę bardzo. No, trzymaj pan. Sprawujcie się dobrze. Ku chwale Arstoczki. Czemu? Cel wizyty. O kurczę, kara 5 kredytów, mój syn nie dostanie. Mój syn nie dostanie. Koszty czynszu wzrosły. O nie, dostanie. Dziękuję wam serdecznie za to, że byliście w kolejnych 2 dniach Paper Please. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie dalej oglądać Paper Please i czy podobał wam się taki rodzaj filmów. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, polecajcie znajomym, towarzyszom mój kanał. Jeżeli podobał ci się ten odcinek Paper Please, zobacz poprzedni albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Ku chwale Arstoczki.